Chciałabym, żeby to było jeszcze więcej. Cieszę się, że co roku przybywa instytucji, przybywa ludzi, którym przemoc nie jest obojętna. Chyba trzeba o tym mówić. Trzeba mówić, ponieważ coraz więcej samobójstw w ukryciu, dużo osób jest pozamykanych w domach, przemoc jest ciszą czasami, ludzie nie pokazują też na co dzień, a jednak takie kampanie i takie spotkania pozwalają też uświadomić sobie, że nie warto, trzeba czasami powiedzieć stop i wyjść, skorzystać z pomocy instytucji i zadbać o siebie.
Czy to nie jest trochę też tak, że zderza się człowiek z rzeczywistością, którą pokazuje, że to nie on jest najważniejszy, tylko najważniejszy jest system?
Ja myślę, że małymi krokami musimy zmieniać ten świat i czasami ziarenko wydaje się, że nie jest w skali miejsca, miasta, Polski.
Dzisiaj była konferencja zorganizowana przez Stowarzyszenie na Rzecz Harmonii Społecznej w ramach kampanii 16 Dni Przeciw Przemocy. Więc rozmawialiśmy na temat pomocy osobom doznającym przemocy, też jeżeli chodzi o osoby stosujące przemoc, jakie są działania i my też mówiliśmy, jakie są działania Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Policach właśnie w obszarze przeciwdziałania przemocy domowej.
Czy ten problem jest duży na skalę Polic, powiatu polickiego?
Myślę, że jest podobny jak w skali całego kraju, więc się jakoś to bardzo nie różni. No niestety nie powiedziałabym, że się jakoś zmniejsza. Nadal jest to coś, z czym się spotykamy no jakby regularnie, więc te statystyki może bardziej pokazują, że może nie rośnie, ale też specjalnie się nie zmniejsza, więc rok do roku niestety jest jakaś określona ilość osób, która przychodzi właśnie z tym problemem, że doświadcza przemocy.
Chodziło, to bardzo ciekawe. Zawsze o tym mówimy, że sprawców powinniśmy izolować. No, może zrobimy jakiś taki, słuchajcie, tutaj służby są, taki pilotażowy projekcik i tam do tych naszych apeli będziemy w worach wozić sprawców. Szanowni Państwo, jest bardzo podobnie z dziećmi, które umieszczamy w pieczy. Rodzice sobie wolno chodzą, że tak powiem. Wyjechały dzieci na wakacjach w tej piosence, a dzieciaki siedzą, tak, w instytucji. Jaka by była najpiękniejsza? My mamy akurat cudne domy dziecka, ale one nie są cudne, tak? No bo to są zawsze domy dziecka, to są zawsze instytucje, a rodzice sobie chodzą wolno, tak? To jakby rzeczywiście nie o to chodzi, jest dużo, dużo do zrobienia, ale zawsze możemy taki projekcik zrobić. Słuchajcie, mamy gdzie, musimy spróbować. Pogadamy jeszcze na tej konferencji 5, może nam coś z tego wyjdzie. Dziękujemy bardzo.
Dzisiaj konferencja, można powiedzieć, taka otwarta, wielu uczestników, wielu słuchaczy, a padło też zaproszenie na konferencję 5 grudnia. Może coś trochę o tej konferencji?
Tak, od godziny 11 do 15 odbędzie się konferencja Wspólnie i skutecznie przeciw przemocy. To jest konferencja dla właśnie służb, instytucji, takich jak ośrodki pomocy społecznej, policja, zespoły interdyscyplinarne, Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, kuratorzy też wiem, że będą, więc zapraszamy serdecznie zapraszane instytucje do udziału w konferencji u nas w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie.
Przemoc domowa jest na porządku dziennym. Nie pozwólmy na to i szanujmy swe kobiety. Pociechy, najukochańsze skarby nasze dzieci. Nie podnoś na nich ręki, łezka wokół, mówię sprzeciw.